Alo? O, to się otwiera automatycznie. Dzień dobry. Z tej strony Jakub. Jestem panem Plagą. Czy Plaga ma jakieś specjalne te antidotum? Dotykając człowieka natychmiastowo go zabijasz. Pięknie. Czyli Plaga jak zwykle nie jest O P. Pewnie ma ten sam model. Nie wiem. Cześć kamera. Dzisiaj leczymy. Potężny S C P. No nie wiem, nie wiem. To wygląda bardzo sus to pomieszczenie. Dlatego pójdę tędy. Może Werwix był jakimś naukowcem czy coś. Może... Nie no, ochroniarzem by nie umarł. Chyba że wyszedł. Też jest taka możliwość. Hihihiha. Susy wy moje, suski. Jeżeli mnie słyszycie, to chodźcie tu. Susy wy. Sasi, sasi. Nie wiem, czy mnie słyszą szczerze. Sas, sas. Halo, suski. Okej, czyli Werwix chyba umarł. Ta osoba była bardzo A F K. Plaga to jest mój ulubiony S C P, ale w tej grze jest tak znerfiony. Ej, Susku, gdzie uciekasz? Halo, Susie. Bolszewik, Limon, Blesuk. Who are you? Proszę nie uciekać, bo i tak nie uciekniesz. Cześć, cześć, Susku. Nigdzie nie uciekniesz. Słyszysz mnie? Jak mnie słyszysz, to podskocz. Czy wiesz może, gdzie jest twój kolega? E, oj, działa.
Minus ten minutes.
No, sas. Mogłeś wiedzieć, gdzie jest twój kolega. Wtedy byś przeżył. Chyba że twój kolega nie żyje, to też jest taka opcja. My teraz idziemy na przygodę po ochroniarza, bo ochroniarz raczej się nie wywalił od Tesli, a Werwix był naukowcem. Widzę, że jesteś podentuzjowany tym, że jesteś już drugi raz jako pierwszy zombiakiem. To jest bardzo pewnie fascynujące dla ciebie przeżycie. Nie pamiętam, a nie, bo ja jeszcze wyjścia nie znalazłem, tak, ale ktoś tędy przechodził, bo tych drzwi to nie ja otwierałem. Tutaj też nikogo nie było i nikogo nie będzie.
Bolszewik było użyć tabletek na ból dupy.
Nawet nie wiesz, ja, ja ci opowiem, o, o co chodziło.
Szukamy.
Da. Czekaj, spra- O, zrespili się nowi.
Task Force Unit eleven, designated Tango.
Idziemy do nich. To jest pewnie Limon.
All remaining personnel are advised to proceed with standard evacuation protocols until an M T F squad reaches your destination. Awaiting recontainment of one S C P subject.
Idziemy po Limona. O, wow, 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 co tu się stało? Bolszewik, czyli... Czyli teraz bolszewik się zrespił. Kurde, gate A, no to on raczej gate'em A nie wejdzie. Tylko raczej gate'em B. Jak się przestraszyłem tego dźwięku. Aha. Eee, cześć, jednak gate'em A przylazłeś. Oj, oj, oj. Nie uciekniesz. A jak uciekniesz, to tobie to nic nie da, bo już ciebie łapię. Nie, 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 tak nie można się bawić. Nieładnie, bolszewik. Nieładnie, ja tu jeszcze... O, windę wywołam. Chodź tu.
W.
Wiesz, że nic nie zrobisz.
Light Containment Zone A.
Ale sus jesteś, <laughs> aha. No cóż, mówi się trudno. Jeszcze zostawiłeś gate'a ładnie otwartego.
Kurde, ale czemu się nie zarobił? Czemu gate się nie zakończył? Ja klikałem.
Wiesz co, proponuję szukać Limona. Wiesz może gdzie był?
On mawkuje.
Gdzie ja wkuję?
<laughs> O, on na spawnie jest. Jest. Już on jest ostatni.
Mam pomysł, mam pomysł. Stańmy wokół niego.
No okej. Uga czaka. Uga czaka, uga czaka. Słuchaj?
Jak coś, to się przy... Jak coś, to się przyszykuj na atak.
No ale wiesz, ja go obiłem na tyle, żeby on był na hita na dla mnie. Razy go walnąłem.
No i dobrze. To w razie czego przyszykuj przycisk ataku. Ja chcę zobaczyć tylko jego reakcję na to. Bardziej w stronę wyjścia się obróć. Żeby nam... O nie! Idzie drugi! Nie ma!
Kurde, polecić co.
Jeszcze go zdążę odrodzić. Pokczam, gierka.
Ale okej.
Hmm, życie ochroniarza, jak to może wyglądać? Może to wyglądać bardzo ciekawie. Yy, tak, tylko musimy znaleźć przejście. Wydaje mi się, że to będzie w tą stronę, bo ten korytarz jest taki idealny do tego, aby znalazło się na końcu niego wyjście. Tak, od razu wywalamy flashbanga, bo nikt tego nie używa. Who cares? I lecimy w przygody ochroniarzem. Te, pamiętacie sprytnego ochroniarza? Jeżeli tak, to tak. Jeszcze gdyby się wygenerowała taka sama mapa, o. No ale nie. Marzenia mi zepsuła.
W.
Jadę po nich. Idę ratować naukowca. I strzelam w klasę D. Chyba. Tutaj jak zwykle windy zamykamy. Tutaj sprawdzimy. Nikt się w ogóle nie kampi teraz za tymi, za ścianami, bo jest to taktyka stara, nieużywana. I T. It, hats. Hats, X. X, kto by tam poszedł? Bo przecież plama. All. Czyli ktoś tam był? Nie, chyba ktoś właśnie stamtąd przychodził.
W.
Słyszałem po lewej gate'a. Podwójnego. Cześć chłopaki, to ja, wasz kolega ten, S C P, Jezu, klasa D, otworzycie mi?
Pewnie tak.
Tak. Radzę wam otworzyć. Ilu was tam jest?
Nie ma co. O, siemanko.
A. Myślałem, że dam, że zbejtuję klasę D.
No właśnie. No.
Ulepszasz?
O.
A ty masz zmarszczki.
Pancerz się mogłeś ulepszyć. No. Uleczyło cię to?
Nie?
No, a ja się, a ja cię uleczę tym.
A, myślałem, że Friendly Fire jest wyłączone.
Nie wiem, no tak.
A, no tak. Dostaję strzała w stopę. Z kałacha. Za niewinność.
Ty, Werwix chyba kogoś zabił, jak on jest S C P-kiem.
Designated Charlie seventeen has entered the facility.
Eee, uciekaj! Ty zawołałeś windę.
Jak? Zawołałem.
Remaining personnel are advised to proceed
No dobra.
Ale agresywnie, Limon.
evacuation protocols until an M T F squad reaches your destination. Awaiting recontainment of one S.
Agresywnie, Limon, strasznie.
Myślałem, że to jest coś.
Kto... Czekaj, tutaj otwartymi drzwiami dojdziemy. Tutaj nikogo nie było. Najwidoczniej. Bo ja tędy szedłem. O, tu się zrespiłem.
Ok. Tu.
Sasi. Ty, a w ogóle, bo ja mam kolegę M T F, odezwij się, gościu.
Ale co?
Bruch. Co to są za beczki?
Faktycznie w lewo. Yy, rzuty. One spadają z nieba.
Jo, szkoda, że nic nie widzę. Dobra, uciekaj tam, bo ja, ja tutaj nic nie widzę, u mnie jest ciemnica. A. E. B.
Wiesz, że na jednym z filmów mówiłeś do mnie e, na radiu, a mi się rozładowało radio. I
Au! Czemu go zabiłeś? Ty agresorze, co ty robisz? Ty, uspokój się. Spokój się. Patrz, zrzut bombowy. Patrz, za tobą, zrzut bombowy. Co jest? Poleciał w górę. Czemu go zabiłeś? Czemu go zabiłeś? Ty zbrodniarzu wojenny. Ty, z... Ty zbrodniarzu wojenny, coś ty zrobił? Cytrynę żeś zabił. Ale agres... agresywnie, muszę powiedzieć. No, na pewno to nie jest fajne, co zrobiłeś w tym momencie. Jest to bardzo niefajne. Halo, to się nie musi tak kończyć, gościu. Gościu, ty próbujesz uciec? Co jest nie tak z tą rundą? Chcę... Chcę zapytać, co jest nie tak z tą rundą? Naprawdę. Halo.
<laughs>
Okej?
Ja nie wiedziałem, o co chodzi.